Witaj, drogi widzu. Dzięki, że jesteś. Dzięki za pozytywne odebranie pierwszej części. I zapraszam na drugą, w której chciałbym poruszyć informacje nie tylko o tym panu widocznym tu na zdjęciu, ale i tym drugim, który, jak widzicie, tutaj potrafi przybrać wiele postaci. Kont pod jego imieniem, nazwiskiem mamy tu kilka. Spróbuję pokazać, co on tu udostępnia. Może oszczędzę wam tego profilu. Aha, tu jest brak. Tu mamy wymownie, komu należy w tyłek wejść, żeby dostać kasę. A ten chyba profil jest, którym się posługuje oficjalnie. Także jak widać było powyżej, potrafi się posłużyć wieloma, wieloma, wieloma takimi, powiedzmy, stworzonymi przez siebie osobami. O, i tutaj właśnie znowu pomawia mnie. Szkoda, że nie dał linku do mojego kanału. <laughs> miałbym, miałbym z tego radochę, ale cóż, no oni potrafią tylko kłamać, kłamać i nic więcej. Tak, tak, panie Konradzie Dulkowski, tutaj też pan na, napisał wiele, wiele, wiele kłamstw w tym całym tekście, takim rzekomym stenogramie, ale to do tego wrócimy później i mam nadzieję, że na sali sądowej, bo tak jak powiedziałem, dość tych kłamstw, dość tych pomówień. Czas na sprawiedliwość, panie Dulkowski. No a tutaj przy okazji, jak, jak inni o nim myślą. No ale dobra, zostawmy to, wróćmy do tego drugiego, tego pierwszego. <laughs> Się gubię. Ten drugi, ten drugi, to ja o tym piszę właśnie, ten drugi, bo, bo to jest raczej e, spiritus movens całej tej operacji pod tytułem Patologia OMZRIK. To raczej tutaj w tej głowie rodzą się te pomysły, a wykonawcą był ten, co musiał uciec za granicę i on wziął na siebie całą odpowiedzialność tych wszystkich kłamstw, pomówień, tego całego oszczerstwa, które się leje, tej nienawiści z tej, z tej pieprzonej, patologicznej strony OMZRIK. Rafał Gaweł, oszust i ten drugi, bo tutaj, chociaż na zdjęciu go widzimy jako pierwszy, ale wydaje mi się, że to jest postać kluczowa w tej całej układance, bo Rafał Gaweł, jak się spojrzy na niego, to widać, że to jest po prostu Taki dziwny człowiek, chociaż nie tylko spojrzeć. Ja, ja wam włączę jego wypowiedzi dla niezależnych mediów i to był wtedy chyba jeszcze portal Narodowcy. E, zadaliśmy mu kilka pytań, to spójrzcie, jak, jak ten człowiek <laughs> jak wygląda, jak reaguje, jak odpowiada. No, ja nie chcę go tu wyśmiewać, tylko no, chcę, żebyście sami mieli jakąś ocenę co do tego, kim on jest.
Komentarza w sprawie, e, czy chciałby pan udzielić komentarza w sprawie tego wydarzenia dla portalu Narodowcy kropka net?
E, Nie, nie, nie chcę udzielać takiego, takiego, takiej, takiej informacji dla portalu Narodowcy kropka net. Nie wydaje mi się to pan wiarygodnym portalem.
E, e, dobrze, to chciałbym jeszcze tylko zapytać, jak odpowie pan na to, że Adam Andruszkiewicz, tutaj lokalny przywódca Ruchu Narodowego, wyzwał pana na debatę. Czy pan stanie?
Ja nie wiem, kim jest pan, kim jest pan, an, a, pan Andruszkiewicz, bardzo mi przykro.
Było to wrzucane na, e, na, pa, na fanpage pana teatru, no to ja teraz mogę powtórzyć. Adam Andruszkiewicz, wiceprezes.
A młody człowieku, ja nie wiem, kim jest, kim jest pan Adam Andruszkiewicz.
To pana właśnie informuję.
A, bardzo, bardzo proszę o niefilmowanie w tej chwili.
Wiceprezes Młodzieży
On dobrze wie, kim jest, kim było wtedy Andruszkiewicz, tam też już wtedy na niego donosy pisali. Właśnie to był okres, kiedy o ten delikwent z tym drugim łysym delikwentem na mnie, jako na redaktora naczelnego niezależnych mediów, który, który zaczął deptać im po piętach i łazić za nimi z kamerą, zaczęli na mnie pisać donosy. Robili to poprzez Facebook, gdzie na Facebooku można sobie założyć jakiś tam lewy profil i na tym profilu nazwać się tak, jak właśnie ja się nazywam, Jacek Porosa. Lub ewentualnie wskazać jakiś inny profil, który no, można nazwać, nie wiem, kura znosząca złote jaja i pisać jakieś tam antysemickie treści, a wskazywać właśnie kogoś, kogo, komu chce się utrudnić życie. To było tak na tej zasadzie właśnie ze mną wtedy, kiedy ja miałem na komisariaty po trzy wezwania tygodniowo, raz w miesiącu odwiedzałem prokuratorów i za każdym razem była, była taka sama sytuacja. Pan? No, no nie. Aha, no, ale może jednak, no nie. No w każdym bądź razie tutaj to, co, to, co wyprawiali oni, to hmm, nie wiem, nie umiem tego określić, ale to jest zezwierzęcenie, może tak, to jest, to jest, to nie, to nie są ludzie dla mnie, to jest, to jest normalnie patologia na maksa. To jest patologia na maksa, dlatego że e, zwalczanie ludzi innych, przeciwników swoich, oponentów w tak niski sposób, w tak chamski, tak, tak bezwzględny, to jest naprawdę nie, nie, niegodne człowieka. Wysługiwanie się policją, służbami i tak dalej w głowie się nie mieści. No, Wróćmy do Gawła i do tej sprawy z Kasią. No to, to wtedy, wtedy było tak, że Kasia z nim miała właśnie taki dziwny proces, w którym to pierwszy raz zdziwiłem się w ogóle wyrokiem. Rafał Gaweł, pomimo że udowodniono mu, iż pomawiał, zniesławiał nawet w przestrzeni publicznej, co się okazało, że Rafał Gaweł nie miał żadnego wyroku, nie, nie został w żaden sposób ukarany. Sąd uznał to za niską szkodliwość społeczną. Wytłumaczcie mi, jak można coś takiego uznawać za niską szkodliwość społeczną, opluć kogoś, sponiewierać, znieważyć, a sąd sobie wydał taki wyrok? Gdzie tu jest sprawiedliwość, tak? Gdzie tu jest sprawiedliwość? Człowiek został sponiewierany. No dobrze, w każdym bądź razie skończyło się jak się skończyło. Kasia to jakoś przebolała. No dała sobie z tym spokój, bo no, widzicie, z sądami to jest taka walka z wiatrakami, nie? Można sobie tam na tych sądach z życie stracić. Można po nich chodzić do końca świata i z taką obawą, że, że tam sprawiedliwości nie będzie, tak jak w przypadku Kasi. No nic, nasza, nasza droga z Gawłem e, po tym, po tym właśnie spotkaniu na, na korytarzu, po rozprawie, czy tam nawet w trakcie, bo to chyba tam czekaliśmy na wyrok, już dokładnie nie pamiętam, ale nasze ścieżki się oczywiście nie rozeszły, bo jako że Rafał, Rafał Gaweł cały czas rzucał w nas tutaj wszystkich na Podlasiu oskarżeniami o jakąś tam wymyśloną nienawiść do Żydów, że jesteśmy tutaj samymi tylko i wyłącznie faszystami, nazistami i tak dalej. Wymyślił sobie taką akcję pod tytułem Zamaluj zło. Zamaluj zło miało polegać na tym, że ludzie z Białegostoku mieli im zgłaszać, zgłaszać tak zwane symbole na, nazizmu, faszyzmu, no i rzekomo tam opisywali, że rzekomo tam setki osób zgłaszało w Białymstoku takie, takie malunki i oni rzekomo to zamalowywali, nie? Finansowali, czy tam sami zamalowywali to rzekome zło. Ale tak powiem wam szczerze, że dopóki nie było tych ludzi w Białymstoku, nikt nie widział tego problemu.
Nikt nie widział tego problemu. E, wyobraźcie sobie, że jak oni byli, to faktycznie było coś na rzeczy. Było coś na rzeczy, bo faktycznie tych, tych e, malunków trochę się pojawiło w mieście, to prawda. Ale wtedy to tak sobie przypominam, taki film był, jak e, z Charlie Chaplinem, chyba Brzdąc miał tytuł, gdzie Charlie namawiał, e, namawiał, no wysyłał, wysyłał swojego brzdąca, brzdąc kamieniem wywalał szybę i szedł Charlie i wstawiał tą szybę i w ten sposób jakoś tam żyli sobie. I tutaj taki Konrad i Rafał to właśnie jest taki jeden, jeden e, brzdąc, a drugi, a drugi to jest ten właśnie szklarz. I to myślę, że to była taka zasada, bo jak tylko oni znikli z Białegostoku, wynieśli się stąd nareszcie, to ten problem znowu znikł. Znowu znikł. Oni mieli z tego tytułu, że oni tam szukają nazistów, faszystów, antysemitów, to mieli dotacje i to niezłe. Dostawali pieniądze na tą swoją omzrikową patologię, e, wtedy chyba nawet od George'a Sorosa z Fundacji Batorego, a jest to naprawdę zasobna, zasobna organizacja, tak na marginesie całkowicie antypolska, co powinno w ogóle postawić służby na baczność i, i coś takiego, co finansuje tutaj różne stowarzyszenia, różne związki na naszej ziemi, na polskiej ziemi, a pochodzi z obcych, obcych łap e, i, i coś, co jest przede wszystkim antypolskie, to powinni, powinni od razu się tym zainteresować. Dziwne to jest, że w ogóle tyle lat nic z tym, w ogóle nic z tym nie robią. Służby nic z tym nie robią. A jest finansowanych naprawdę dużo dziwnych antypolskich stowarzyszeń, jakichś tam ruchów. No ale wracając do Zamaluj zło, to tak jak ja im tutaj zamalowałem oczy, tak oni rzekomo zamalowywali te symbole, symbole nazizmu w Białymstoku. Wyjechali, skończyło się. Myśleliśmy, że będziemy mieli z nimi e, trochę spokoju, no ale w tym czasie to mm, Rafał Gaweł oczywiście, jak tu większość ludzi wie, a może nie wie, no to powiem, w pierwszej instancji za wyłudzenia, oszustwa dostał cztery lata do odsiadki. Nie pamiętam, jaki tam był jeszcze wyrok, ale jego żona i wspólniczka też dostali w zawieszeniu, co prawda, ale też były to wyroki skazujące. Tutaj, jeżeli chodzi o Rafała Gawła, to mm, oczywiście się odwołał, tam w międzyczasie podawał się za wariata, robił, robił wszystko, żeby nie trafić do więzienia.
Oskarżony stwierdził nagle w kwietniu, że leczył się psychiatrycznie.
Zażądana dokumentacja wskazuje, że tak naprawdę pierwsza choroba, pierwsze mm, symptomy choroby, nie tyle symptomy, ile pierwszy zapis w dokumentacji lekarskiej jest w listopadzie dwa tysiące piętnastego, więc na początku procesu sądowego, a jest on nie diagnozowany przez lekarza, ale o chorobie afektywnej dwubiegunowej myśli oskarżony, tak lekarz zapisał. No, myśli chyba jako ostat-, o ostatniej desce ratunku, tak by się wydawało, mając na uwadze wysłuchanie biegłych, których oskarżony bardzo dobrze przygotowany, wypytywał, yy, obeznany, oczytany z symptomami tej choroby. Wiedzę tą można uzyskać chociażby na podstawie danych yy, z internetu. Z całą pewnością natomiast ani yy, jego zachowanie w okresie realizacji zarzutów, ani przed sądem, ani też w trakcie trzykrotnego badania go przez biegłych nie wskazuje absolutnie, aby była to osoba chora psychicznie, co do której poczytalności mogłyby być jakiekolwiek wątpliwości. Tak więc ten ostatni argument, którego starał się użyć, także z całą pewnością do sądu nie trafił, a powołując się na zażywanie określonych leków, twierdził, że wywoływały one otwartość emocjonalną, uczucie empatii i miłości, a taka osoba pod wpływem takich środków spełnia życzenia otoczenia. No, na pytanie sądu, dlaczego więc nie spłacał wierzycieli, którzy wielokrotnie nagabywali go, żeby to zrobił, no, stwierdził, że sąd widocznie nie rozumie choroby. Możliwe, że tej choroby sąd nie rozumie, ale z chorobą z całą pewnością nie mieliśmy do czynienia. Tylko z przestępstwami.
W sądzie drugiej instancji, w sądzie apelacyjnym e, zniżono mu wyrok do dwóch lat, ale już Rafał Gaweł, e, tutaj jak widzimy na tym, w tym artykule, opuścił nasz piękny kraj i znikł do Norwegii. Zabrał żonę, zabrał manatki i znikł do Norwegii. Tam podał się w pierwszej kolejności za pokrzywdzonego e, członka organizacji jakiejś tam, nie wiem, no w każdym bądź razie coś tam po swojemu, jak to on umie tylko kłamać, to tam sobie nakłamał. Wstępnie odrzucono jego prośbę o azyl, później coś tam ktoś się za nim wstawił. No i w każdym bądź razie Rafał Gaweł został tam, mam nadzieję, że na wieki wieków, a jak nie, to jak tylko się stamtąd ruszy, to oby trafił do polskiego więzienia. Ale na dłużej, a nie niż, niż, niżeli te dwa lata, bo, bo to jest zbyt mała kara za to, co on robił i robi dalej ludziom.
No tak jak widzicie, jest tutaj poszukiwany i ten, ten poszukiwany gość jest tutaj wybielany przez nie wiedzieć czemu różnych ludzi, podawany za jakiegoś eksperta. Powiedzcie mi, jak, jak przestępca, który od dwudziestu lat żyje tylko i wyłącznie z cudzej krzywdy, może być czyimkolwiek ekspertem? Chyba że, nie wiem, może być ekspertem dla swoich, nie wiem, pobratyńców w kryminale, ich tłumaczyć, jak robić duże przewały, przewały na kasę, nadajcie nam pieniądze, bo to, co się dzieje właśnie u nich tam na stronie, to jest tylko jedna, jedna wielka e, pralnia kasy, wyciąganie od naiwnych. Tutaj e, spójrzcie, to jest profil Rafała i zobaczcie, co jest najważniejsze. To, że on tam wyciągnął jakieś, jakieś zdjęcie sprzed lat, gdzie tam już yy, Braun sam, sam powiedział, sam na siebie doniósł złożył, <laughs> żeby, żeby sprawdzili go, że on tam nie jest żadnym szpiegiem i chyba, nie wiem, yy, były jakieś podejmowane kroki ze, ze strony polskich służb, żeby to sprawdzić. A tu Gaweł pisze, że nie, no trzeba go ścigać, bo on jest jakimś tam ruskim szpionem, nie? Lider Konfederacji w Moskwie w dwa tysiące osiemnastym roku. Zobaczcie, żeby, żeby zrobić jakąś, mm, jakąś, jakąś zawieruchę wokoło kogoś, nie? dwa tysiące osiemnasty rok, Gaweł, wielki szpec od, od szpiegów międzynarodowych, patrzcie, zrobił sobie tam z dwa tysiące osiemnastego roku wielkie larum. Ale co mamy tutaj? Dane do przelewu, zrzutka, OMZRIK, wesprzyj nas, konta, kasa, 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 nie? Dalej, postaw kawę dla Rafała, nie? Zobaczcie, o co tu chodzi, nie? Zobaczcie. No, to już wam pokazuję, o co tu chodzi. Spójrzcie, świeży post, szesnaście godzin temu. Dajcie nam pieniądze, więcej pieniędzy, wesprzyjcie nas, zrzutka, Patronite, dane do przelewu, darowizna. No i oczywiście zdjęcie takie chwytające za serce, żebyście więcej i głębiej do tych kieszeni sięgali. A tak na koniec jeszcze tego filmu pokażę wam, co myśli Pudzian o tej bandzie, o tej patologii omzrikowej.
Siemanko, siemanko, moi drodzy, sporo wiadomości od was dostałem. Eee, jak to mówicie, że fundacja z Koziej Wólki jedna oczy mi zasłoniła, będzie składać doniesienia, jedna przez drugą się wyściga, jedna mi oczy zasłoniła, hmm, porównuje mnie do jeszcze do jakichś tam złych rzeczy. Następna fundacja, hmm, jeden pewien pan, jeden pewien pan nazywa mnie bydlakiem, wkłada mój wizerunek obok dzieci skatowanych i porównuje mnie do jakichś po prostu zboczeńców, którzy katują dzieci. I nazywa mnie bydlakiem. To ja ci powiem, odpowiem w ten sposób. Bydlaku, jak jesteś taki odważny, przyjdź do mnie na trening i powiedz mi to w oczy i zrób ze mną jeden trening, bydlaku. Za to porównanie mnie z jakimś czereśniakiem, który katuje dzieci, to zrób ze mną uczciwy trening i powiedz mi to w oczy. A druga sprawa, więcej dzieci chyba za mną stanie, którym ja od dwudziestu pięciu lat pomogłem, za mną niż za tobą. Stanie za mną tłum dzieci, którym pomogłem i pomagam do dzisiaj. Takim właśnie niewinnym dzieciom, którzy mieli dwa latka, trzy latka, trzymałem ich na rękach, a dzisiaj przychodzą do mnie i mówią: dziękuję panie Mariuszu, bydlaku. Za wstawienie zdjęcia mnie, mojego obok takich zmaltretowanych dzieci, bydlaku, przyjdź do mnie na trening i zrób ze mną trening, bo na razie to chyba brakuje ci J.
No i to może starczy na dzisiaj pokazywania wam tej patologii, bo wiem, rozumiem, że to się niedobrze robi. Wrócimy do nich w trzecim odcinku, a będzie tego więcej, więc zapraszam was, kochani, i pozdrawiam.